Cześć, tu Magda. Witam Was serdecznie w Zainspiruj się zdrowo. Dzisiaj będzie wołowina z pomarańczami. Przygotowałam do tego takie mięso gulaszowe na wołowinę, akurat pół kilo. Natomiast polecam, miałam tylko tyle w zamrażalniku, natomiast polecam, żebyście zrobili tego dania troszeczkę więcej, dlatego że półtorej godziny musi siedzieć w piekarniku, dlatego że wołowina czym dłużej, tym będzie bardziej miękka, będzie smaczniejsza. Im dłużej będzie się piekła. Także mam akurat pół kilo wołowiny, mam takie dwie spore cebule, dymki, mam dwa cudownie piękne, pachnące, umyte pomarańcze. Oczywiście pomarańcze umyłam najpierw, troszeczkę poleżały w wodzie z octem, następnie wrzuciłam do wody z solą. Tak myję wszystkie owoce, bo pokroję, pomarańcza pokroję ze skórką i dorzucę do dania. Przygotowałam całą garść grzybów suszonych. Mam jeszcze grzyby suszone z zeszłego roku, dlatego postanowiłam je wykorzystać, ale można do tego użyć kurek, czy na przykład boczniaków, także możecie użyć co chcecie, jeżeli nie macie zwykłych grzybów leśnych, prawdziwków i takich tam. I przygotowałam dwa pomidory. Pomidory mam świeże, bo nie mam akurat w oleju, ale gdybym miała w oleju w słoiczku, użyłabym takie właśnie z oleju. Mam czerwone wino, pierwszą bazę warzywną, bo wszystkie dania, które gotuję, są z użyciem pierwszej bazy warzywnej mojego dziecka. Gotuję bezglutenowo i bez nabiału mlecznego, za wyjątkiem, to nie jest traktowane jako nabiał mleczny, tłuszcz mleczny, czyli masło klarowane, które jak dla mnie nie ma już żadnych alergenów, dlatego mogę je spokojnie używać. Dobra, to do dzieła, zabieram się do roboty. Włączam patelnię, na której mam przygotowane właśnie masło klarowane. I podgrzewam masło klarowane. A tutaj pokroję cebulę dymkę na takie bardzo dosyć duże kawały. Dlaczego? Dlatego, że będzie to się smażyło, będzie to się gotowało w piekło, w piekarniku. To muszą być dosyć duże kawałki, żeby wiecie, tak szybko po prostu się nie... Czy najpierw nie spiekły, czy po prostu potem było je czuć, że je jemy. Dobra, czyli cebula dymka już jest pokrojona, tak tutaj nawet nie za bardzo się staram, żeby ona była ładnie pokrojona, bo to wszystko będzie wyglądało super. Piekarnik mi się nagrzał, czyli muszę się spieszyć. Co tu teraz zrobię? Ojojoj, otworzę sobie wino. Wy już wiecie, że mam takie wspaniałe urządzenie do wina, także szybciutko je otworzę. Przygotuję szklankę bulionu z pierwszej bazy warzywnej, ale będzie taka dosyć treściwa, dlatego że mięsa nie solę i nie dodaję żadnych innych przypraw oprócz pierwszej bazy warzywnej. I dodam takie dwie takie spore łyżeczki na szklankę wody. Dobra, tu już sobie wszystko przygotowałam. Wrzucam teraz szybko na patelnię tą cebulę dymkę.
Tak, pięknie. Pięknie już pachnie, pięknie się smaży. Dobra, jak tylko się podsmaży, dorzucę wołowinę. Oczywiście tylko chwilę i na bardzo dużym ogniu, żeby wołowina się ścięła, ścięło się białko i żeby po prostu zachowała swoje soki. Była soczysta, smaczna, pełna aromatu. No dobra, tutaj mi się cebula dymka podsmaża. Możecie też cebulę zrzucić z patelni, podsmażyć wołowinę i potem ją dołożyć. No, też tak może być. Może tak nawet zrobię, żeby była wysoka temperatura grzania. Tutaj przygotowałam już swoją brytwannę, na którą po prostu, do której włożę wszystko. I teraz tak, w międzyczasie pokroję pomarańcze. Pomarańcza pokroję po prostu całe ze skórką. O, w ten sposób. Sok jest cudownie, pachnie już. Piękne, soczyste pomarańcze. Jak one są dobrze umyte, czyli pozbawiłam ich tych pestycydów, to przez skórkę wychodzą takie białe, jest taki biały nalot. Tym się nie martwcie, to jest naturalne. Postarajcie się zawsze je troszkę namoczyć. Możecie to zrobić dużo wcześniej, od razu po przyniesieniu pomarańczy ze sklepu. Także warto to zrobić w ogóle. Dobra, czyli mam już podsmażoną dymkę. Wrzucę tą dymkę do brytwanny i za chwilkę podsmażę mięsko. Tylko pamiętajcie, musi być gorąca patelnia. Przygotowałam grzyby, wszystko zaleję. Raz, dwa, trzy. I polecam naprawdę zrobić tego mięsa dwa razy tyle i tego dania dwa razy tyle, dlatego że możecie to zawekować czy zamrozić, ze względu na to, że no, oszczędzajcie trochę prąd i swoją pracę. Jeżeli zrobicie tego więcej, to będzie na dwa razy. Fajnie zamrozić, żeby, nie wiem, potem jak przyjdziecie kiedyś głodni, to już macie gotowe danie. To danie możecie podać z ziemniakami, możecie podać z ryżem. Ja oczywiście tego nie zrobię, no chyba żeby przyszli goście, którzy gdyby czasami po prostu wręcz wymagają ode mnie, żebym podała im danie bardziej treściwe, a takowe będzie, jeżeli dołożymy na przykład tego ryżu, nie? Czy ziemniaków. Dobra, mięso się ładnie podsmaża, skwierczy. Te kawałki niech będą takie dosyć konkretne, bo przy tak długim pieczeniu one i tak będą miękkie, także żeby były takie konkretne, chociaż i tak się rozwalą. Chociaż wiecie co, ostatnio, ja polecam tutaj 1,5 godziny, ale możecie dłużej smażyć wołowinę. Ostatnio jadłam wołowinę, która piekła się 5 godzin. Naprawdę. Ale była przepyszna, tak miękka i też nie były duże kawałki. Tylko ona była wtedy pieczona w temperaturze 130 stopni. Natomiast to będę piekła w temperaturze jakieś 180-175 stopni termoobiegu.
I obojętnie jakie to są kawałki mięsa. Czym gorsze jakościowo, tym wiadomo dłużej muszą się piec. Jeżeli chodzi o wołowinę, to dobre są też policzki wołowe, które właśnie ostatnio jadłam. Były przepyszne, z warzywami, z bazą. Cudownie. Dobra. Tutaj już mięsko się smaży. Ja wrzucę pomarańcze do brytwanny. O, tak, razem z tym sokiem. O, w ten sposób. Pokroję jeszcze pomidory. Pomidory, tak jak mówiłam, możecie dać z oliwy. No, gdybym takie miała w domu, to bym takie dała. No, ale w związku z tym, że nie mam, to zadowalam się tym, co mam. Pokroję na takie niezbyt duże kawałki, bo wiadomo, można też je dodać na przykład po godzinie gotowania, pieczenia, żeby nie były takie rozwalone, ale oczywiście ja nastawię temperaturę piekarnika na 175 stopni, czy tam na 180 i czas na 1,5 godziny i w ogóle się tym nie będę przejmowała. Jak się upiecze, to po prostu mi zadzwoni i będę wiedziała, że to już jest gotowe, nie będę się po prostu, nie, nawet tam nie będę zaglądała. Dlaczego? Dlatego, że mój garnek akurat nie potrzebuje, taki jest plastikowy, fajny i on po prostu nie potrzebuje dolewania żadnych płynów. Jest po prostu cudowny. Dobra, mięso się tutaj już ugotowało, usmażyło. To będę już tutaj Wam wrzucać i pokazywać, jak to wszystko wygląda. Czyli mięsko mamy. Zalewam to bulionem. Wcale nie muszę tego solić ani dodawać pieprzu, chociaż można. Wlewam no, taką dobre pół kubka czerwonego wina. Wiecie, jaki cudowny smak, zapach, aromat, Boże. I teraz te grzybki. Te grzybki możecie dać z wodą. To wszystko zależy właśnie, jaki macie garnek. Ja mam taki garnek, że nie muszę. Ale po moczeniu grzybów, jeżeli dacie prawdziwych, wówczas te grzyby po prostu, ta woda ma taki cudowny zapach, smak, że szkoda jej wylewać. Ja ją po prostu, no wyleję, no bo co? Po co ją będę trzymać? Dobra, tu wrzuciłam. Aha, i przygotowałam jeszcze troszeczkę świeżego oregano. Można, nie trzeba. No tak dam, żeby po prostu było jeszcze bardziej aromatyczne, bo też mam zioła w ogródku, ale jest ich bardzo mało, także o, zobaczcie. Zobaczcie, jak to cudownie wygląda. Już przepięknie pachnie. I teraz tylko 1,5 godziny w piekarniku. To wszystko po prostu będzie tak smaczne i cudowne. Oczywiście zrobię zdjęcie i wrzucę gdzieś tam w komentarzach, jak mi się upiecze za 1,5 godziny. O ile zdążę w ogóle zrobić zdjęcia, bo czasami tak jest, że muszę kolejną potrawę gotować, bo wszystko zostało zjedzone. No tak się zdarza, no. Życie, życie. Dobra. Wszystko gotowe. Ja wkładam to do piekarnika.
I za półtorej godziny <laughs> zrobię Wam foto. Nastawię jeszcze teraz ten piekarnik i będzie za półtorej godziny gotowe. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Spotykamy się jak zwykle za tydzień, w piątek o godzinie 11. Zapiszcie się do mojego newslettera, będziecie dostawać fajne maile, jak gotować zdrowo i smacznie. Wkrótce też pojawi się e-book, który napisałam, już w zasadzie kończę go i będziecie mogli skorzystać z przepisów i gotować razem ze mną. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie, życzę miłego dnia, słońce wyszło, ja idę troszeczkę posprzątać na tarasie i do zobaczenia, pa!